Dzień dobry widzowie, jak wiemy, niedawno rozpoczęły nam się wakacje, ale niestety moja mama zakazała mi wychodzić z domu, dała mi karę na te wakacje i przez całe wakacje muszę siedzieć w domu, a ja nie chcę tego. Przecież każdy chciałby pojechać gdzieś na wakacje, na przykład do jakiegoś parku wodnego albo gdzieś, więc postanowiłem, że w dzisiejszym odcinku przerobimy mój dom na park wodny, ogromny park wodny z mnóstwoma zjeżdżalniami. Oglądajcie koniecznie odcinek do końca, bo musicie zobaczyć, jak zrobiłem ten niesamowity park wodny, naprawdę bardzo, bardzo warto. I zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, ponieważ każdy, kto ma łapeczkę w górę i suba z dzwonkiem na kanale, jest moim przyjacielem i będzie miał wstęp do mojego pięknego parku tutaj wodnego, więc naprawdę bardzo, bardzo warto. I też zapraszam na mój sklep ercio.pl, sklep z gadżetami, ubraniami, piękne wzory, naprawdę bardzo warto sobie sprawdzić i to jest pierwszy link w opisie. Jeżeli wy już macie coś z mojego sklepu, to napiszcie o tym w komentarzu i dajcie znać, jak wam się podoba, a ja wtedy dam wam serduszko oczywiście. A my teraz przejdźmy do przerabiania naszego domu właśnie na park wodny, dlatego słuchajcie, na początku chciałbym wam mniej więcej pokazać, co ja bym chciał tutaj zrobić. Na pewno usunę to jacuzzi, bo ono już nam nie będzie potrzebne i w tym miejscu będzie wejście na ogromne zjeżdżalnie, którymi będziemy, słuchajcie, zjeżdżać tutaj, a tutaj nie będzie już tej ziemi, ponieważ kupię sobie tą działkę i tutaj zrobię na niej basen, słuchajcie, ogromny basen. W domku też, słuchajcie, będzie kilka wejść do zjeżdżalni, ogólnie będzie tego bardzo, bardzo dużo i też nie tylko zjeżdżalnie będą, ale też jakieś inne fajne atrakcje, tam więc naprawdę będzie to przekozacki park wodny, najlepszy na Brookhaven. Okej, w takim razie ja już tutaj jestem na edytorze, mogę sobie teraz edytować mój domek i słuchajcie, pierwsze co to oczywiście przerobię sobie tam tutaj działeczkę i właśnie zrobię tutaj, tak jak wam mówiłem, basen, ogromny basen, do którego będziemy zjeżdżać zjeżdżalniami. Okej, ja słuchajcie, zrobiłem coś takiego, jak widzicie, tutaj jest taka teksturka tego basenu, właśnie często kiedy się idzie na basen, to jest właśnie takie coś, takie wiecie, takie jakby płytki na basenie, dlatego takie też coś zrobię. I słuchajcie, teraz oczywiście po prostu dodajmy sobie wodę, bo na tą chwilę w tym basenie nie ma wody, a jak wiemy, no w basenie woda jest po prostu najważniejsza, dlatego zróbmy sobie mniej więcej taki poziom wody, okej, coś w tym stylu i słuchajcie, mamy wodę, w której będziemy mogli pływać. W basenie możemy też sobie, słuchajcie, postawić jakieś takie różne rzeczy, takie wiecie, jakieś pontony, jakieś takie leżaczki, coś w tym stylu, wiecie, takie po prostu różne rzeczy, na przykład są też takie dmuchane kaczki z tego co ja wiem. O właśnie, taką kaczuszkę i dodatkowo dodajmy sobie też takiego, słuchajcie, flaminga, o, coś w tym stylu właśnie, który będzie sobie na wodzie tutaj, no będziemy mogli po prostu na niego wejść i zapływać na flamingu. O, patrzcie, tu mam coś bardzo ciekawego, bardzo dużo zjeżdżalni i one w ogóle pasują do tego, co ja chcę zrobić, dlatego słuchajcie, mniej więcej wejście na tą zjeżdżalnię będzie tutaj, więc ja sobie usunę to jacuzzi, bo nie potrzebujemy w sumie jacuzzi, po co nam jacuzzi, skoro będziemy mieli ogromny park wodny, co nie? Okej, i ja widzicie, teraz zamiast jacuzzi mamy, słuchajcie, tutaj wielką drabinkę, po której sobie wejdziemy i tutaj mamy właśnie zjeżdżalnię do tego basenu. One w ogóle wyglądają mega hardkorowo, ale widzę, że muszę usunąć te rzeczy z basenu, albo przynajmniej gdzieś przesunąć, ponieważ one tutaj będą przeszkadzać, jeżeli już będą te zjeżdżalnie, dlatego myślę, że zostawimy sobie po prostu te dwa pontony i ten, słuchajcie, leżaczek, ponieważ więcej nam się już nie zmieści. Dobra, ale nie będzie przecież tylko leżaczku na wodzie, ponieważ musimy też, słuchajcie, jakiś leżaczek i parasolki dać też przy basenie, co nie? Dlatego dajmy sobie to gdzieś tutaj. Tutaj sobie będą jakieś leżaczki z parasolkami. To więc tutaj była ogromna działka, a ona jest teraz przerobiona na ogromny basen z leżaczkami i w ogóle. Dobra, teraz jest naprawdę spoko. Co jeszcze możemy tutaj dodać? No myślę, że jakąś kolejną zjeżdżalnię, co nie?
Na przykład usuniemy sobie tutaj, słuchajcie, tą działkę i na przykład na tej działce zróbmy kolejną zjeżdżalnię, która będzie jeszcze bardziej hardkorowa. Oh my god, to będzie mega mocne, widzowie. O, tu po schodach będzie, słuchajcie, wejście tutaj do góry, proszę bardzo, i będziemy zjeżdżać, ale to będzie wyglądać mega hardkorowo, bo będziemy jeszcze z takiej z góry po prostu będziemy spadać, więc to będzie mega hardkorowe. Dobra, gdzieś tutaj sobie ustawmy tą zjeżdżalnię, mega, mega fajnie to już wygląda, moim zdaniem. Kiedy moja mama to zobaczy, że ja zrobiłem waterpark w własnym domu, to na pewno, słuchajcie, oszaleje, ale myślę, że jej się spodoba, co nie? Bo każdy chyba chciałby mieć waterpark w swoim domu, nawet mamy. Nie tylko dzieci, ale pewnie mamy też by chciały. Okej, więc teraz basen możemy zrobić też tutaj gdzieś, proszę bardzo. Usuńmy sobie, słuchajcie, tą tutaj lampę i tutaj, słuchajcie, zrobimy kolejny basen. No a do basenu będą oczywiście kolejne zjeżdżalnie, na przykład ta mnie bardzo zaciekawiła, zobaczcie, jak ona wygląda, to jest mega mocne, chciałbym coś takiego zrobić, tylko że nie za bardzo mamy, słuchajcie, tutaj miejsce. Okej, zrobiłem tą zjeżdżalnię, słuchajcie, i to wygląda naprawdę przeepicko. Ten park przestaje być parkiem w moim domu, tylko parkiem wodnym na całą mapę Brookhaven, ale spokojnie, już więcej może nie będziemy robić, w sensie aż tak daleko już nie będziemy szli, po prostu teraz będę się starał robić wszystko mniej więcej przy moim domu. Ale przyznacie, że te zjeżdżalnie wyglądają naprawdę epicko, nie mogę się doczekać, kiedy my to wszystko przetestujemy, serio. Widzowie, jeszcze zanim dokończę ten park rozrywki, to powiem wam o bardzo ważnej informacji, o której wcześniej zapomniałem. Zapraszam na moją piosenkę o Brookhaven RP, ponieważ wydałem piosenkę o Brookhaven, więc klikajcie w drugi link w opisie, a ja przychodzę dalej do budowania mojego parku wodnego. Dobra, jak widzicie, z tyłu domu nie ma totalnie nic, dlatego tutaj uważam, że też powinniśmy zrobić jakiś basen i po prostu do niego jakąś zjeżdżalnię. Oh my god, to co ja robię w tym momencie jest naprawdę popaprane, ponieważ rozwalam dosłownie pół mapy pod moim domem, naprawdę. Zobaczcie, tutaj jest wszystko rozwalone, a to dlatego, że słuchajcie, tutaj będzie ogromny basen, do którego już właśnie jest stworzona ta niebieska zjeżdżalnia, która, słuchajcie, ma start na dachu mojego domu. To jest naprawdę niesamowite. Okej, ten basen miał być tylko do tego momentu i miał być on tej wielkości, ale stwierdziłem, że troszeczkę go rozbuduję i zrobię go jeszcze tutaj obok mojego domu, więc po prostu wszędzie praktycznie wokół mojego domu będzie basen. Nie mam pojęcia, jak to wyjdzie, ale naprawdę mega się cieszę, że mogę to zrobić. Jestem pewien, że to będzie po prostu najlepszy park wodny, jaki tylko istnieje na świecie. Naprawdę nie mogę się doczekać. Okej, a więc teraz wychodzi na to, że mamy cztery rodzaje zjeżdżalni, ale to jeszcze nie wszystko. Robimy ostatnią zjeżdżalnię, która będzie mega hardkorowa i wykorzystamy do tego ten tutaj most, który jest przy moim domu i po prostu zrobimy z tego tutaj mostu zjeżdżalnię. To będzie po prostu przeepickie. Okej, a więc musimy zrobić taki oczywiście strumień wody. Oh my god, ale to świetnie wygląda. Okej, dajmy sobie do góry troszeczkę, coś takiego, obróćmy to troszkę bardziej. Dobra, w ten sposób i teraz słuchajcie, już mamy prawie skończoną zjeżdżalnię, co nie? Tylko jeszcze musimy to zrobić, żeby to było w miarę proste, bo na razie jest strasznie krzywo. Okej, a teraz jest spoko. Dobra, troszeczkę podnosimy, okej, i tutaj będzie taki strumień wody i troszeczkę to jeszcze w dół zróbmy bardziej. W sensie po prostu przedłużmy troszeczkę tą zjeżdżalnię i myślę, że wtedy będzie jeszcze lepiej. Okej, obróćmy ją tak. Okej, i teraz postawimy sobie tutaj blok, dzięki któremu po prostu będziemy mogli zjechać na tej zjeżdżalni. To jest taki niewidzialny blok, który po prostu Nas tutaj wyrzuci na tą zjeżdżalnię, można powiedzieć. Okej, ustawmy go sobie gdzieś tutaj. Powiększmy jeszcze na całą szerokość tej naszej zjeżdżalni drogowej. No i słuchajcie, mamy skończone. Jeszcze przedłużyłem to w ten sposób, tak jak widzicie, i teraz to jest naprawdę bardzo, bardzo długie. Tak więc słuchajcie, nasz waterpark w domu jest skończony. Jestem bardzo ciekawy, jak on wyszedł. No dobra, i jesteśmy. Tak to wszystko wygląda z tej perspektywy. Dlatego zaczynamy od tej zjeżdżalni, bo jestem bardzo ciekawy. Okej, i let's go! To jest zjeżdżalnia drogowa. Co jest grane? Dobra, ona wyszła dosyć słabo, w sensie nie jedziemy tak szybko, ale bardzo nietypowa zjeżdżalnia i bardzo mi się podoba akurat, mimo tego, że jest dosyć wolna. Dobra, zobaczmy sobie na ten basen i pyk, jesteśmy w basenie, ale czyściutka woda, no bo nowa, słuchajcie. To jest nieużywany jeszcze basen, tutaj mamy jakiś ponton, tutaj też mamy jakiś leżaczek, na którym możemy sobie nawet siedzieć. Tutaj mamy kolejny ponton i tutaj mamy kolejne leżaczki. Ej, super to wygląda, naprawdę, jestem bardzo zadowolony z tego basenu i teraz przetestujmy sobie te kolorowe zjeżdżalnie, naprawdę super sprawa. Słuchajcie, napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście dla osób, które subskrybują kanał z dzwoneczkiem i zostawiają łapeczki w górę, dostęp do tej gierki, abyście mogli się właśnie tutaj pobawić i słuchajcie, sobie pograć w tym moim domu i w tym moim waterparku. Myślę, że będziecie chcieli, więc dajcie znać w komentarzu, żebym miał już pewność. Okej, i jesteśmy na tych zjeżdżalniach. Weźmy sobie na przykład żółtą i uwaga, i let's go! Dobra, ej, super, wszystko na razie działa, a więc bardzo, bardzo fajnie. <laughs> Ja się nie mogę doczekać reakcji mojej mamy, kiedy ona to zobaczy, co ja tutaj zrobiłem. Z pięknego domu zrobiłem go na w sumie jeszcze bardziej piękny, bo po prostu zrobiłem waterpark, ale ona się tego totalnie nie spodziewała, że kiedyś w naszym domu będzie park wodny, ale może będzie dumna, że ma takiego zdolnego syna. No dobra, teraz na niebieskie na przykład zjedźmy i pyk, proszę bardzo, <laughs> ale nas obkręciło. Dobra, bardzo, bardzo fajnie. Teraz sprawdźmy sobie tą zjeżdżalnię, tą zieloną. W ogóle ta zjeżdżalnia to jest taka, że pod nami się po prostu zapada podłoga i my wtedy zjeżdżamy. To jest bardzo mocne. Zaraz wam pokażę, o co dokładnie chodzi, ale myślę, że już widzieliście kiedyś takie zjeżdżalnie, ale oh my god, ej, to jest bardzo, bardzo wysoko. Co ja tutaj zrobiłem? Cały dom przerobiłem i praktycznie cały ogród też przerobiłem. Dobra, zobaczcie, to są właśnie takie zjeżdżalnie, do których my sobie możemy wejść i po prostu padamy wtedy na dół. Dobra, lecimy tutaj, proszę bardzo, wchodzimy, zamykamy, słuchajcie, tą klapę, pyk. O, dobra, działa, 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 pod nami się, słuchajcie, podłoga zapada i uwaga, czy wpadniemy? Wpadliśmy! Wow, ej, let's go! Dobra, to było przekozackie, a widzicie, podłoga się pod nami zapadła i wpadliśmy do basenu dzięki tej zjeżdżalni. O, dobra, słuchajcie, klapa się zapadła i let's go! Wpadliśmy! Wow, <laughs> nie trafiliśmy aż do basenu. Dobra, ale się odbiliśmy od ściany i trafiliśmy w końcu, tylko nie za pierwszym razem. To są dwie bardzo mocne zjeżdżalnie, ta zjeżdżalnia i tamta za domem, tam więc sprawdźmy sobie najpierw to może. Wow, ej, to też wygląda super. Dobra, i zaczynamy sobie od tej czerwonej zjeżdżalni, a właściwie to czerwono-fioletowej i słuchajcie, tutaj zjeżdżamy na pontonach, a więc to też jest super sprawa. Ja sobie wsiadam na ponton i let's go! Dobra, lecimy, to będzie mega ciekawe, słuchajcie, zjeżdżalnia na pontonie, co jest? Jeszcze tutaj mamy taką spiralę, dobra. I tutaj będziemy się tak kręcić, kręcić, dopóki nie wpadniemy tam do środka. Uwaga, uwaga, właśnie chyba będziemy wpadać i wtedy już wpadniemy do basenu.
Let's go, wpadliśmy, wszystko zadziałało i siup, jesteśmy. Ej, super. Ta zjeżdżalnia też bardzo fajna, co nie? Mi się bardzo podobało. Dobra, naprawdę mega fajna gierka, uważam, że całkiem nieźle nam to wszystko wyszło. I tutaj zrobiłem sobie teleport do tej zjeżdżalni na dachu, więc zobaczcie, tutaj mamy tą ostatnią zjeżdżalnię, która wydaje mi się, że jest najmocniejsza. Zresztą nie wiem, każda jest bardzo mocna. Dobra, lecimy, słuchajcie. I pyk, lecimy przez tą niebieską zjeżdżalnię, ale szybko w ogóle. I zium, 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 zium. O, zablokowaliśmy się. Ej, a co by było, gdybyśmy się na przykład zablokowali na jakiejś zjeżdżalni w prawdziwym życiu? To już by nie było fajne. O nie, <laughs> tutaj nas coś zablokowało. No i wszystko to zepsuło, widzowie, bo zobaczcie, teraz już tak nie wpadłem fajnie. Musimy to zrobić jeszcze raz, ale też bardzo fajna zjeżdżalnia. No dobra, i ostatni zjazd na tej niebieskiej zjeżdżalni. Lecimy, widzowie, let's go. Mega szybka ta zjeżdżalnia, chyba najszybsza. I uwaga, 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 let's go. Ej, no ja, co jest, jakim cudem? Dobra, ale wpadliśmy. Nie mam pojęcia, dlaczego tam dalej jest ten zielony element, skoro go usunąłem, ale nieważne, wpadliśmy, wszystko, słuchajcie, pięknie sobie działa. Nawet myślę, że waterpark w domu jak najbardziej super sprawa. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Napiszcie w komentarzu, jak w skali od 0 do 10 oceniacie mój waterpark, który zrobiłem właśnie w domu. Myślę, że jest to naprawdę świetny park wodny i naprawdę bardzo godny uwagi. Wpadacie na mój nowy sklep z ubraniami i gadżetami ercio.pl, link macie w opisie i wpadacie na moją pierwszą piosenkę, piosenkę o brookhaven RP, więc też naprawdę bardzo warto sobie sprawdzić, to jest drugi link w opisie. Do zobaczenia już jutro na kolejnym odcineczku i pa pa!